Mówimy o tym, co dzieje się blisko.
Zaprosiłem dzisiaj Państwa, aby poinformować, że w najbliższych wyborach samorządowych będę ubiegał się o najwyższy urząd w mieście, czyli o urząd prezydenta miasta Kędzierzyna-Koźla. Zaprosiłem dzisiaj Państwa, aby powiedzieć, że będę kandydował bez szyldu partyjnego, czyli bezpartyjnie, co nie oznacza, że wyrażam chęć i wolę współpracy ze wszystkimi obecnymi na scenie politycznej naszej, tutaj lokalnej, kędzierzyńsko-kozielskiej, ale również wojewódzkiej. Yy, Wszystkie nieporozumienia z przeszłości, z jakimikolwiek politykami odstawiam do lamusa. Siądę do stołu z każdym, kto będzie chciał rozmawiać na temat rozwoju naszego miasta. Przeszłość nie ma kompletnie żadnego znaczenia. Obojętnie kto zadeklaruje współpracę i obojętnie w kim będę widział e, e, możliwość działania na rzecz naszego miasta, obojętnie z jakiej formacji politycznej czy też komitetu wyborczego, tak się stanie. Ja przygotowałem na dzisiaj dwa dokumenty, no, trudno to nazwać dokumentami, dwa oświadczenia, dwie deklaracje, które uroczyście na koniec podpiszę i które e, będą takim drogowskazem po ewentualnych wygranych wyborach przeze mnie w mieście. To będzie tak, tak zwane dziesięć kroków do naprawy Kędzierzyna-Koźla. Na podstawie tych dziesięciu punktów, które za chwilkę przeczytam, ale też rozdam je Państwu na, na koniec konferencji. Na podstawie tych dziesięciu punktów jest gotowy napisany program wyborczy, ale ten program również udostępnię do publicznej wiadomości dopiero jesienią, czyli we wrześniu, być może w, w październiku. Również doświadczenia z ostatnich wyborów samorządowych z roku dwa tysiące dziesiątego powodują, że, że muszę poczekać z opublikowaniem tego programu, dlatego że w ostatnich wyborach cały sztab ludzi, z którymi pracowałem nad programem wyborczym, yy, nasz program znalazł się w naszym konkurencyjnym komitecie wyborczym i osiemdziesiąt procent tego programu, bo opublikowaliśmy go za wcześnie, zostało po prostu skopiowane. Nie chcę tego błędu powtarzać. Dlatego jesienią będzie konkretny program. Natomiast te dziesięć punktów, ale również decyzje i uzasadnienie mojej decyzji, yy, którą podjąłem o ubieganie się o urząd, o najwyższy urząd w mieście, czyli urząd prezydenta miasta Kędzierzyna-Koźla, Państwu na koniec konferencji rozdam. Są to następujące powody, dla których zdecydowałem się kandydować. Otóż moim zdaniem nasze miasto znajduje się w głębokiej zapaści gospodarczej, inwestycyjnej, organizacyjnej funkcjonowania miasta, personalnej, infrastrukturalnej, ale również zapaści takiej funkcjonalnej. Przypomnę, Państwo to doskonale wiedzą i obserwują, że Tylu wniosków do prokuratury, co w ostatniej kończącej się kadencji, to jeszcze pół roku. Ile mieliśmy przez ostatnie trzy i pół roku, nie było chyba w historii naszego miasta. Myślę, że nie tylko naszego miasta, ale wielu innych miast w Polsce. Ja czasami pozwoliłem sobie żartować, aby prokuratora, prokuratura otworzyła swój oddział zamiejscowy w Urzędzie Miasta i po, po, posadziła tam jednego prokuratora, aby, aby po prostu było bliżej z tymi wnioskami, bo, bo po co chodzić do prokuratury, jak można to oddać na miejscu. Nasze miasto jest rozpoznawalne dzisiaj in plus i in minus. In plus to oczywiście Zaksa, klub sportowy, siatkówka, piłka nożna, a minus niestety afery i doniesienia do prokuratury, postępowania prokuratorskie w ostatnim czasie. Również informacje, które wszyscy otrzymaliśmy, że są kolejne postawione zarzuty funkcjonariuszom, najwyższym funkcjonariuszom w mieście. Choć, choć akurat uważam, że zarzuty dla pana prezydenta Wantuły i dla pana prezydenta Ranca to nie jest ich główna wina, że jest to wina najbliższego ich otoczenia. Ale to nie jest mój kłopot, to nie jest moje zmartwienie. Myślę, że tutaj panowie będą się skutecznie bronić. Zapaść naszego miasta gospodarcza. Szanowni Państwo, w ostatnich, w ostatnim trzy i pół roku, w zasadzie i dwóch latach ostatniej kadencji poprzednika pana Wantuły, pana, pana Wiesława Fąfary, nie mamy znaczących inwestycji w mieście. Choć wskaźniki kwot przeznaczonych na inwestycje za pana Wiesława Fąfary były zdecydowanie wyższe aniżeli za pana Tomasza Wantuły. Więcej środków z budżetu było przeznaczonych na inwestycje. Ja później wrócę do tego, bo to się będzie wpisywać w te dziesięć moich punktów, które dla Państwa przygotowałem. Jeżeli się nie będziemy rozwijać, to się będzie, jeżeli będziemy stać w miejscu, to się będziemy cofać. Nie mamy żadnych inwestycji przemysłowych, nie mamy żadnych inwestycji drogowych. Coś jest na ten rok zaplanowane. Zobaczymy, z jakim rezultatem i z jakim, z jakim skutkiem. Młodzież opuszcza nasze miasto. Ja dzisiaj uczestniczę w, w konferencji prasowej z, z młodzieżą nieprzypadkowo, dlatego że, że to są ludzie, na których my dzisiaj musimy się opierać. Jeżeli ci ludzie będą wyjeżdżać z naszego miasta, to obawiam się, że urząd, o urząd prezydenta już w najbliższych kilkunastu latach nie będziemy się ubiegać, bo po prostu tego urzędu nie będzie. Jeżeli spadnie nam liczba mieszkańców poniżej pięćdziesięciu tysięcy, będzie z automatu urząd burmistrza. Nasze miasto liczyło w latach świetności prawie osiemdziesiąt tysięcy mieszkańców. Wyjeżdżają nam młodzi ludzie. Tym ludziom trzeba coś zaproponować. To jest kolejny powód, czyli brak inwestycji, brak rozwoju gospodarczego, wyjeżdżanie młodzieży z miasta.
Myślę, że śmiała wizja, którą przedstawię w swoim programie, to nie będą e, obietnice na wyrost. To będzie program, który został opracowany na dwie kadencje, nie na jedną. Bo cztery lata to jest zdecydowanie za krótko, aby zrealizować strategiczne cele w naszym mieście. Przypomnę, że jesteśmy w przededniu nowej perspektywy budżetowej unijnej i ta perspektywa się już nie powtórzy. Nie będzie już drogi, drugiej takiej szansy dla naszego miasta, ale zarówno czas poprzednika Tomasza Wantuły, jak i czas obecnego prezydenta no, nie napawa nas optymizmem, jeżeli chodzi o pozyskiwanie środków zewnętrznych. Ja Państwu podam dla przykładu, będę to powtarzał jak mantrę, bo to jest klasyczny przykład miasta podobnej wielkości co Kędzierzyn-Koźle, miasta Kołobrzegu, który ma podobny budżet, podobną ilość mieszkańców. I chcę Państwu powiedzieć, że przez ostatnie siedem lat Kołobrzeg pozyskał wszystkich środków zewnętrznych, unijnych, programów narodowych, ministerialnych, jakichkolwiek innych. Prawie pięćset milionów złotych. To po prostu widać. Jak się pojedzie do tego miasta, to widać. Pytałem prezydenta Kołobrzegu, jak ty to robisz, że ty tu w tym mieście masz praktycznie wszystko zrobione. Więc powiedział mi, jaki jest klucz i jaki jest sposób na to, aby pozyskiwać zewnętrzne, zewnętrzne środki. Taka szansa i taka sytuacja się już w przyszłości nie powtórzy. dziesięć kroków do naprawy Kędzierzyna-Koźla. Pierwszy punkt. To jest postawienie na kompetentnych ludzi. Mówię o kandydatach na radnych do Rady Miasta i do Rady Powiatu. Te rady muszą ze sobą współpracować. I władze w mieście, i w powiecie muszą ze sobą współpracować. Mieliśmy już takie sytuacje w historii, że, że prezydent ze starostą się nie potrafił porozumieć i, i dogadać. I myślę, że dzisiaj sytuacja może nie jest aż tak napięta, ale wcale nie jest dużo, dużo lepsza i ta komunikacja jest, no, ma wiele do życzenia. Postawienie na kompetentnych ludzi, na ludzi, którzy będą zdolni podejmować trudne wyzwania, ale tuż, też które będą, którzy będą zdolni realizować swoje cele jako radni. Nie będzie gabinetu politycznego w Urzędzie Miasta, tak jak jest dzisiaj. Niektórzy mówią, że jest to dziewięć osób, niektórzy mówią, że to jest, że to jest siedem osób. Czyli pierwszy punkt to jest postawienie na kompetentnych ludzi, z którymi pójdę razem do tych wyborów.
Więcej informacji na w w w kropka radio park kropka com kropka p l.